Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że dzisiaj wspólnie będziemy mogli studiować Słowo Boże. Moi kochani, chciałbym, abyśmy dzisiaj sięgnęli do bardzo ciekawego fragmentu zapisanego w dziewiątym rozdziale Ewangelii Łukasza. Pozwólcie, że zanim zacznę, króciutko się pomodlę, a potem przejdziemy do analizowania właśnie fragmentu z dziewiątego rozdziału Ewangelii Łukasza. Konkretnie będą to wersety pięćdziesiąt siedem do sześćdziesiąt dwa. Panie Boże, zapraszamy Cię teraz na to miejsce i prosimy o to, abyś udzielił nam swego ducha i swojej mądrości i przemawiał do nas z mocą. W imieniu Pana Jezusa. Amen. Czytam. Gdy tedy szli drogą, rzekł ktoś do niego. Może tutaj tylko wyjaśnię, kto szedł drogą. Gdy Jezus szedł razem ze swoimi uczniami drogą, zwrócił się ktoś do niego. Pójdę za tobą, dokądkolwiek pójdziesz. A Jezus rzekł do niego: lisy mają jamy, a ptaki niebieskie gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma, gdzie by głowę skłonił. I tu się na chwilę zatrzymam. Może lepiej będzie analizować to po kawałku, zamiast przeczytać całość i potem wracać do tego. Więc zwróćmy uwagę tutaj na, na to, jak się Jezus zachowuje. Bo tutaj będą trzy takie sytuacje, w których można się zastanowić, dlaczego Jezus akurat właśnie w taki sposób się zachował. O co chodziło? Dlaczego akurat tak zareagował? Tutaj podchodzi do niego człowiek i mówi: chcę iść za tobą, pójdę dokądkolwiek pójdziesz. A Jezus mu mówi, tak parafrazując jego wypowiedź: słuchaj, ale ja nie mam ci nic do zaoferowania, nie dorobisz się przy mnie. Nie jestem człowiekiem majętnym, bogatym, nie będziesz miał z tego żadnych materialnych korzyści. Dziwna odpowiedź jak na takie wyznanie, zamiast Pan Jezus się cieszyć, że tutaj przychodzi osoba, która mówi: tak, pójdę za tobą wszędzie. Przecież On tego oczekiwał. Nawet w Księdze Objawienia w czternastym rozdziale jest powiedziane, że sto czterdzieści cztery tysiące podążają za barankiem, dokądkolwiek on pójdzie. Więc Bóg to pochwala, Bóg tego pragnie, a jednak tutaj temu człowiekowi odpowiedział w taki sposób. Dlaczego? Prawdopodobnie dlatego, że wielu ludzi w tamtym czasie chodziło za Jezusem dla korzyści.
Na przykład w Ewangelii Jana w szóstym rozdziale jest opisana sytuacja, kiedy ludzie podążali za Jezusem po prostu aż w takiej ekstazie, takiej ekscytacji i kiedy przeprawił się na drugi brzeg, oni popłynęli za nim i w ogóle ścigali go i w pewnym momencie się go pytają: Panie, kiedy tu przybyłeś? Kiedy tutaj się pojawiłeś? A on mówi: wy nie idziecie za mną dlatego, że, że uznajecie mnie za Mesjasza, ale dlatego, że widzieliście cuda i jedliście chleb do sytości. Tak im powiedział. Albo na przykład w innym przypadku o ludzie przyszli do Jezusa i mówią: no to jaki znak kolejny uczynisz, żebyśmy uwierzyli w to, że jesteś tym, kim jesteś? A on mówi: przecież ja już wiele znaków i cudów uczyniłem, a nie uwierzyliście. Więc byli ludzie, którzy chodzili za Jezusem dla korzyści, dla cudów, dlatego, żeby coś uczknąć dla siebie. Jezus nie pochwala takich motywacji. On nie chce, abyśmy chodzili za Nim, dlatego, że nam się to opłaci z jakiegoś tam względu. Na przykład y, będziemy cieszyć się uznaniem w jakiejś chrześcijańskiej społeczności, nie wiem, podniesie się nasz prestiż, albo na przykład spodziewamy się, że gdy pójdziemy za Bogiem, to będziemy opływać w luksusy, będzie nam błogosławił, albo na przykład gdy pójdziemy za Nim, to nas uzdrowi, jeżeli jesteśmy chorzy. Jezus, który potrafił czytać myśli ludzkie, i tak jak w Ewangelii Jana w czwartym rozdziale jest powiedziane, jemu nie trzeba było nic mówić o człowieku, bo sam doskonale wiedział, co było w człowieku. Więc Jezus jest w stanie doskonale czytać ludzkie intencje, ludzkie motywacje, ludzkie myśli, rozpoznawać ludzkie emocje. I on wyczuł tego człowieka. Wyczuł, że jego wyznanie nie jest szczere, że on chciał iść za nim z powodu tego, że chciał coś otrzymać w zamian. Była taka sytuacja również <clears throat> w Piśmie Świętym opisana, gdzie uczniowie przyszli do Jezusa i mówią: oto zostawiliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Co z tego mieć będziemy? Też ktoś może powiedzieć materialistyczne podejście i tak dalej, ale jednak tutaj Pan Jezus zareagował inaczej. Bo co powiedział? Powiedział, mówię wam, że nie ma takiej osoby, która by poświęciła dla mnie czy męża, czy żonę, czy, czy dzieci, czy pracę, czy, czy rolę, czy ojca, matkę, I, i poszła za mną, żeby nie otrzymała w tym życiu wielkiego błogosławieństwa, a w przyszłym życiu żywota wiecznego. Z tym, że błogosławieństwo w zrozumieniu Pana Boga nie zawsze jest tym samym, co błogosławieństwo w naszym zrozumieniu czy oczekiwaniu. Bardzo często człowiek pojmuje błogosławieństwo jako brak problemów, opływanie w luksusy, sławę, władzę, pieniądze, tak? Czy no, takie przyziemne rzeczy. Natomiast dla Pana Boga błogosławieństwem czasami dla nas może być właśnie choroba, a nie zdrowie. Bieda, a nie bogactwo. Czy odrzucenie, samotność, a nie bycie na świeczniku, na piedestale, bycie podziwianym przez innych. Dlatego, że Pan Bóg dobiera błogosławieństwa stosownie do naszych potrzeb i tego, co pragnie ociosać w naszym charakterze, co pragnie osiągnąć. Dlatego najważniejsze jest to, żeby mu po prostu zaufać. Jednak tutaj motywacje uczniów były czyste. Oni po prostu potrzebowali inspiracji. Człowiek, gdy poświęca wszystko, chce y, mieć coś w zamian, w sensie na przykład jakąś wzniosłą ideę, czy cel, do którego ma dążyć, czy coś cenniejszego, co chce uzyskać, tak jak na przykład człowiek, który sprzedał wszystko, co miał po to, żeby zdobyć drogocenną perłę w jednej z przypowieści. Więc to jest takie typowo ludzkie. Jezus to rozumiał, nie potępił tego, ale widocznie tym ludziom towarzyszyły inne motywacje. Natomiast w przypadku tego człowieka, o którym czytamy w Ewangelii Łukasza, coś ewidentnie było nie tak, dlatego Jezus od razu mu to wytknął i mówi: człowieku, nie dorobisz się przy mnie, ja nic nie mam. Ja nawet nie mam gdzie spać, nie mam swojego domu. Więc od razu z góry wytrącił mu tutaj nie argumenty, tylko po prostu zgasił go. Zabrał mu wszelkie nadzieje na to, że Jezus pomoże mu w rozwinięciu skrzydeł, w sensie właśnie takim uzyskania czegoś. Kolejny człowiek, kolejna sytuacja. Zobaczmy. Do drugiego zaś rzekł: pójdź za mną. A on rzekł: pozwól mi najpierw odejść i pogrzebać mojego ojca. Odrzekł mu: niech umarli grzebią umarłych swoich, lecz ty idź i głoś Królestwo Boże.
Niesamowita odpowiedź, bardzo taka stanowcza, można by się wydawać, mogłoby się wydawać taka, taka dosyć chłodna, ale znowu podkreślam, że Pan Jezus jest w stanie czytać w ludzkim sercu. Czy jest coś złego w tym, żeby pogrzebać zmarłego rodzica? Nie. Zwłaszcza, że w tamtych czasach, i to jeszcze dodatkowo w ludzie Bożym, to był, że tak powiem, święty obowiązek nakazany przez samego Boga Jahwe, o czym możemy czytać w Pięcioksięgu Mojżesza. Więc to, to było obligatoryjne, żeby pochować rodziców, żeby zająć się pochówkiem. Ale tutaj Pan Jezus odpowiada bardzo ostro. On mówi: niech umarli grzebią swoich umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże. Jak umarli mogą grzebać umarłych? O co tutaj może chodzić? Istnieje coś takiego jak śmierć duchowa i śmierć fizyczna. Bezpośredni kontekst tej wypowiedzi tutaj dotyczy śmierci fizycznej, ale ci umarli, co mają grzebać umarłych, no to nie mogą być jakieś zombie, tak? Czy wampiry jakieś, czy inne jakieś postacie takie, które po śmierci egzystują, egzystują, czy jakieś dusze, które będą chować zmarłych. Nie. Pan Jezus miał na myśli osoby, które są duchowo martwe. Dlaczego? Dlatego, że one przede wszystkim skupiają się na e, życiu doczesnym, na problemach tego świata. Bo taki jest kontekst tej wypowiedzi. Ten człowiek był tak bardzo skupiony na swoim obecnym życiu i na sprawach tego świata, że chciał najpierw się tym zająć, a potem, kiedy już ogarnie to, co tam miał do zrobienia, to wtedy ewentualnie pójdzie za Jezusem. Niewykluczone jest też, tylko to jest bardziej moje gdybanie, ale może być prawdopodobne, że ten człowiek tak naprawdę chciał poczekać, aż ojciec umrze. Prawdopodobnie jego ojciec żył jeszcze i ten chciał czekać, aż on umrze, aż tam um, wszystkie formalności załatwi i tak dalej, a to mogło trwać miesiącami, latami jeszcze. Bo nie jest tutaj wspomniane, że ten ojciec już nie żył, tak? A je, jednak właśnie coś musiało spowodować tą reakcję Pana Jezusa, prawda? Więc prawdopodobnie, nie wiem tego, ale tak przypuszczam, prawdopodobnie mogło chodzić właśnie o coś innego niż tylko fakt, że chciał pogrzebać ojca. Coś się za tym kryło. Prawdopodobnie właśnie to, że wolał się zajmować sprawami świeckimi, jakimiś interesami, sprawami rodzinnymi i tak dalej.
A potem ewentualnie pójść za Panem Jezusem. Pan Jezus nie zgadza się na coś takiego. I dlatego mu powiedział wyraźnie, niech ci, którzy są martwi duchowo, którzy są już całkowicie zaprzedani sprawom tego świata, grzebią swoich umarłych, czyli zajmują się takimi doczesnymi sprawami. Ty powinieneś iść i głosić Królestwo Boże. Więc Pan Jezus tutaj pokazuje mu, co powinno być dla niego priorytetem. Zresztą nawet w Ewangelii Mateusza wypowiedział się kiedyś, w Ewangelii Łukasza też te słowa są. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Więc jeżeli postawimy Pana Boga i Jego sprawę na pierwszym miejscu, to wszystko inne poukłada się na swoim właściwym miejscu. Taka jest prawda. Ale jeżeli ktoś lub coś jest dla nas ważniejsze od Chrystusa, to On sam powiedział, nie jesteś godzien być moim uczniem. I ten człowiek nie był godzien, dlatego otrzymał ciętą ripostę. I trzeci fragment. Powiedział też inny. Znaczy trzeci fragment, trzecia sytuacja w tym fragmencie. Powiedział też inny. Pójdę za tobą, Panie, pierwej jednak pozwól mi pożegnać się z tymi, którzy są w moim domu. A Jezus rzekł do niego, żaden, który przyłoży rękę do pługa i ogląda się wstecz, nie nadaje się do Królestwa Bożego. To jest też niesamowita odpowiedź. No bo co złego jest w tym, żeby pożegnać się z najbliższymi? Nic, prawda? Tym bardziej, że w Starym Testamencie była podobna sytuacja, kiedy Eliasz miał powołać Elizeusza na swoje miejsce. Pozwólcie, że przeczytam. To jest dziewiętnasty rozdział pierwszej Księgi Królewskiej. I tam czytamy wersety, już mówię, które od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego. Odszedł więc stamtąd, chodzi o, o górę Horeb, na której Eliasz był, uciekł tam przed Izabel. Odszedł więc stamtąd i znalazł Elizeusza, syna Szafata, przy orce. Dwanaście zaprzęgów szło przed nim, a on był przy dwunastym. Eliasz podszedł do niego i zarzucił na niego swój płaszcz. Wtedy opuścił woły, pobiegł za Eliaszem i rzekł: pozwól mi pocałować mojego ojca i moją matkę, a potem pójdę za tobą. A on mu odpowiedział: idź, ale potem wróć, bo po co ci to uczyniłem?
Wrócił więc do niego i wziąwszy parę wołów, zarżnął je, a na uprzęży z tych wołów ugotował ich mięso i podawał swoim ludziom, a oni jedli. Potem ruszył i poszedł za Eliaszem i usługiwał mu. No, bardzo ciekawa historia. Eliasz otrzymuje mm, polecenie od Pana Boga, żeby powołał na swoje miejsce Elizeusza jako proroka. Ponieważ Eliasz wiedział, że Bóg planuje zabrać go do siebie. I e, zarzucił na niego swój płaszcz, a Elizeusz, młody chłopak w tamtym czasie, mówi: proszę cię, pozwól mi się pożegnać z rodziną. I Eliasz mówi: nie ma problemu, ale wróć później. I, i w jaki sposób Elizeusz się żegna tutaj? Przygotował przyjęcie dla wszystkich swoich służących, domowników, z wołów, którymi orał pole, a na ich uprzęży ugotował to mięso. A potem poszedł i był sługą Eliasza, a później został ustanowiony prorokiem w jego miejsce. I nie było żadnego problemu. A tutaj człowiek przychodzi do Jezusa i zdaje się prosić o to samo. Panie, pójdę za Tobą, tylko pozwól mi się pożegnać z najbliższymi, a ja potem pójdę za Tobą. A co Jezus mówi? Nawiązując tak jakby do tej sytuacji Eliasza i Elizeusza, bo jest, jest tutaj pewne nawiązanie właśnie do tego. Żaden człowiek, który... Może przeczytamy to. Żaden człowiek, który przyłoży rękę do pługa i ogląda się wstecz, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Każdy rolnik w tamtym czasie wiedział, jak bardzo ważne jest to, żeby nie oglądać się wstecz w czasie orania pola. Dlaczego? Bo jeżeli ktoś orał pole i obejrzał się do tyłu, to wtedy nie był w stanie zrobić prostej bruzdy. Po prostu od razu było krzywo, od razu było nie tak, trzeba było się cofać, poprawiać. To wymagało bardzo wiele pracy, zabiegów i tak dalej, poprawek. Dlatego tak ważne było, żeby patrzeć w przód, żeby skupić się na tej pracy, którą się wykonywało. To była ciężka praca. I Pan Jezus wykorzystał właśnie tą sytuację z codziennego życia jako symbol tego, że jeżeli ktoś ma zamiar za nim iść, to nie powinien obracać się wstecz, nie powinien tęsknić za swoim życiem, nie powinien stawiać innych na piedestale ponad nim. On ma być najważniejszy. A poza tym, tak jak mówiliśmy we wcześniejszych dwóch przypadkach, Jezus potrafi czytać ludzkie serca i przejrzeć ludzkie motywacje.
Ten człowiek nie chciał wyłącznie pożegnać się ze swoją rodziną, tak jak w przypadku Elizeusza było. On był gotów pójść za Eliaszem bez zająknięcia. Po prostu chciał się pożegnać, a potem wziął kilka jakichś tam swoich manatków i poszedł. Ale ten człowiek najprawdopodobniej, on nie tyle chciał się pożegnać. Jemu ciężko było porzucić jego stare życie. Przyjaciół, rodzinę, wygody, do których przywykł. Jezus mówi, jeżeli masz zamiar oglądać się wstecz i tęsknić za starym życiem, tak jak żona Lota, nie nadajesz się do tego, żeby być moim uczniem. Bardzo ciekawe przesłanie, które można zawęzić tak naprawdę do jednego zdania. Jeżeli nie jesteś gotów poświęcić się dla mnie tak na maksa, nie jesteś godzien być moim uczniem. Nie jesteś moim prawdziwym naśladowcą. Tym bardziej, że Pan Jezus poświęcił dla nas daleko więcej, niż my kiedykolwiek będziemy w stanie poświęcić dla Niego. Poświęcił swoją boskość, gdy odstawił ją na bok, żeby przyjść jako człowiek na ziemię. Poświęcił swoją chwałę, swój splendor, swoją pozycję. Poświęcił swój czas, wiele lat swojego ziemskiego życia na to, żeby służyć ludzkości. I poświęcił wreszcie swoje życie i przelał swoją drogocenną krew, abyśmy my nie musieli ginąć, ale mieli nadzieję życia wiecznego. I to aż wstyd czasami powiedzieć, jak trudno egoistycznemu ludzkiemu sercu jest poświęcić dla Boga wszystko, gdzie i tak wszystko mamy od Niego. Więc Pan Jezus tutaj mówi wyraźnie: ja poświęciłem dla Ciebie wszystko, jeżeli Ty nie jesteś w stanie uczynić dla mnie tego samego, nie możesz być moim naśladowcą. To jest wysoka poprzeczka, ale Jezus nie wymaga od nas czegoś, czego sam wcześniej nie przeszedł. Nie wymaga czegoś, czego sam nie zrobił.
On oddał wszystko i On też oczekuje wszystkiego. Dla Niego wszystko w naszym przypadku to jest nasze serce. On oddał wszystko, a w Jego przypadku to było całe Jego jestestwo, narażenie Jego wieczności i przelanie swojej świętej krwi. Nie można bardziej się poświęcić. To jest niemożliwe. Dlatego cokolwiek przyjdzie nam w życiu, złożyć u stóp Jezusa. Czy będzie to cierpienie, czy będzie to odrzucenie, czy będzie to prestiż, reputacja, czy będzie to praca, czy cokolwiek innego to by miało nie być. Jeżeli złożysz to u Jego stóp jako dar, daleko więcej otrzymasz, a na końcu żywot wieczny. Pomódlmy się. Panie Boże ukochany, dziękujemy Ci bardzo za to, że mogliśmy dzisiaj omówić ten temat. Panie, spraw, aby, abyśmy byli w stanie poświęcić Tobie wszystko, bo zasługujesz na to i daleko więcej za to, co uczyniłeś dla nas. Błogosław nam i spraw, Panie, abyśmy w dzisiejszym dniu mogli czuć Twoją obecność i mieć właśnie w swoim umyśle i w sercu to przesłanie i byli gotowi na każdym kroku, w każdej chwili w zasadzie oddać Tobie wszystko to, co Ci się należy i to z chęcią i z miłością. W imieniu Pana Jezusa to prosimy. Amen. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za wysłuchanie tego odcinka. Zachęcam do pozostawienia lajka pod tym filmem, do subskrybowania kanału Mocny Fundament, rozsyłania tych materiałów do swoich znajomych, jak również do wspierania modlitwą czy darami rozwoju, dalszego rozwoju tej działalności. Trzymajcie się cieplutko, Bożych błogosławieństw Wam życzę, fantastycznego dnia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.